Cześć, witajcie w piątym odcinku z gry Strefa pięćdziesiąt jeden. I tak na wstępie od razu mówię, w poprzednim odcinku nie wiedziałem, co tu trzeba zrobić, ale się dowiedziałem, ponieważ trochę połaziłem tutaj, pograłem. Tu nie wiedziałem, jak się dostać tam, nie wiedziałem, czy to trzeba tu coś zrobić, czy, czy tam pójść, nie wiem. Ale co się okazało, trzeba... Tu trzeba było włączyć, przejść sobie naokoło. No, idziemy, idziemy. Mm, ktoś we mnie znowu nawala. Nie wiem za bardzo skąd. Tam siedzi. Dobra, leży. I tutaj trzeba było, o, otworzyć i sobie po prostu tutaj skoczyć. A ja tu chodziłem w kółko, nie wiedziałem co, co zrobić. Tu chodziłem po tym, próbowałem, tu mnie zabijało, to jakiś, nie wiem, chemikalia czy coś. Ale rozwiązanie samo się znalazło po jakimś czasie. Tylko oszczędziłem wam tego, żebyście tego oglądania, jak nie mogę znaleźć i, i płaczę, że nie mogę znaleźć wyjścia. Dobra. To już sobie powinienem dać radę. Okej. Hmm, ładny widok. Hmm, coś leży? Granaty. Których praktycznie nie używam. Oż ty. Jo, jo. I padają. No, coś się wydarzy. Znowu dziadek.
Mister Cole, the enemy's destructive efforts have been all too effective. The containment tubes have become unstable and must be shut down. Hurry, Mister Cole. A malfunction would be catastrophic.
Hmm, będzie katastrofalne w skutkach. O, misja na czas! Jedziemy! Nie ma opierdalania się. Tu czas leci teraz. Mhm. Szybciej, szybciej. Trzy minuty i trzydzieści sekund. Tam ktoś nawala. Dobra, ja tu schodzę na dół. Tu mam zejść. No i co teraz?
I nie wiem, co mam tutaj zrobić. A, wyłączyć mam. Lub jak kto woli włączyć. Wszystkie cztery.
Transport systems deactivated.
Ło! To miało być coś trudnego, a ja to zrobiłem w minutę tę misję. Ale tu ktoś ciągle... Dobra. Tu jest gościu. Headshot. I leży. Dwa razy szturm. No tędy. Mogę wyjść. Świetnie. Kurde, skąd oni nawalają? Za dużo ich. Tutaj powinienem na snajperkę zmienić. No, wystaw główkę. Nie wiem, w co go trafiłem, ale padł od razu. Teraz postrzelam trochę sobie ze strzelby. Chyba idę w dobrym kierunku. Na samą górę. Co to jest? Dobra. Skanujemy. Wielka stopa. Kanister z wielką stopą. Niezniszczalny kanister w dodatku. Hmm. Chyba tutaj. Nie, stąd przylazłem, więc, więc to nie to miejsce. Trzeba pochodzić i poszukać wyjścia. Hm. Ciągle ktoś strzela, ja nie wiem skąd. No nie wiem, no. Stąd strzelają mędy jedne.
No dobra, ale tam już na dole byłem. Dobra, to jeszcze raz. Tu nic nie mogę włączyć, tu też nie. Trochę nudny moment gry, bo praktycznie <laughs> nic się nie dzieje, a ja nie mogę znaleźć wyjścia. No ale chyba po jakimś czasie mi się uda. Tu też nie. Już w kółko się kręcę tak chyba z pięć razy. Tu chyba jeszcze nie byłem. Tak. O nie! Ale paskudne miejsce. Dobra, nie będę ich zabijał, bo po prostu mi się nie chce. Podejdę trochę bliżej. Dobra. Była taka chwila przerwy, ktoś przyszedł do domu. Mm. Okej, już widzę, gdzie miałem iść. Tutaj. I tutaj. Teraz mogę ich rozwalić. I skaczemy. O nie. Udało się. Małe pająki paskudne. I windą w dół czy w górę? Nie wiadomo. Pewnie w dół. Hmm. Program Area pięćdziesiąt jeden przestał działać. Trwa wyszukiwanie rozwiązania problemu przez, problemu przez system Windows. Świetnie. Rewelacja. No i co? Nic nie mogę zrobić. No cóż, wystąpił jakiś problem z grą. A ja nie wiem. Dobra. Tu będzie cięcie. Okej, witam was po krótkim cięciu. Ja niestety gra wyłączyła mi się z niewiadomych przyczyn. Pojawił się jakiś błąd i musiałem przejść ten kawałek i jeszcze raz spróbować. Tak więc udało się. Jesteśmy w windzie, nic się nie zacięło, możemy wyjść. Wszystko działa. I możemy dalej prowadzić let's playa. Hmm, jakaś szafeczka.
Okej, apteczki, zbieramy, zbieramy. Są jakieś działka. Chyba one są wrogie dla mnie. Chociaż nie mam pewności. Nie, nie są wrogie. Okej. Chyba zmierzam w dobrym kierunku. Chociaż nie. Tam coś leży. No ale nie podniosę tego, bo mi się nie chce. To jest dość nieprzydatna rzecz, że tak powiem. Tutaj liczy się tylko, żeby zabić wszystkich wrogów i przejść dalej.
Mister Cole, hurry inside before reinforcements arrive.
Bo jest to gra F P S, strzelanka taka łatwa dość. O, otwiera się nam jakiś safe. Tu musi być coś ważnego. Wielkie wrota, mogę takie nazwę. <laughs>
We should proceed with your decontamination immediately.
No i mamy doktorka.
Victor five, prepare the extraction bay.
Doctor, the specimens are too advanced in their mutation.
No i co tu się dzieje?
Victor five, stop your nonsense and prepare the bay. Do it now.
Sorry, yes, uh, extraction bay. Do it now.
No, pogada ze mną? Pogada.
Every failure leads to success. I am optimistic that your altered state will be the variable that history will see. Reinforcements. Mister Cole, stop them while I prepare for your decontamination.
Mogę tu wejść? Nie mogę. Hmm. Chyba się włamują do naszego sejfu.
Mister Cole, stop them while I prepare for your...
Okej, mamy ich zatrzymać. Teraz jestem pewien, powiedział to drugi raz. I chyba powinienem tutaj pójść. Teraz się to zamknie? Tak, tu się otworzy. I rozwalamy. O, zawisł w powietrzu. No i rozwalamy ich w trybie, w trybie mutanta. Że tak, tak go nazwę. O, coś tu się dzieje. Coraz więcej ich tu przychodzi. A ja nie mam... Mam szturm, mam.
Jeszcze więcej? Tak.
That was the last of
No i znów mogę wejść do laboratorium doktorka. No i co, pozwoli mi wejść? Co tu mamy? Edgar. A tu po drugiej stronie? Nie ma nikogo. Nie jest. Subject. Jakiś przedmiot. Temat. Nie wiem. Dobra, trochę apteczek. No i co teraz? Mogę tu wejść? Mm, nie mogę. Ej, halo. Tutaj nie, tu też nie. Przejdę sobie dookoła. Popatrzę. Może znajdę coś odpowiedniego. Jakiś przełącznik. Hmm. Nic. No i to jest jedno z, tak, z tych miejsc, które nie, które nie lubię. Których nie lubię, przepraszam. Yy, nie wiem, co zrobić. Nie wiem, gdzie iść. No ruszę się! Boż. Może jeszcze raz tutaj. Okej, zobaczmy. No tak, mamy ob- objective, czyli misję tak jakby. To, co mamy zrobić. Wróć do doktora Creya, laboratorium. No i wróciłem, no i co? O, coś się dzieje. <laughs> Zabawne. Nie wiem, już chyba próbowałem wszystkiego. Mhm. No co się dzieje? Najpierw mi się gra wyłączyła i musiałem od nowa przejść kawałek, żeby dojść do tego momentu. A teraz znowu to.
No co jest? Dobra, zobaczmy. Quit. Doktor Cray. Jeszcze raz sobie przejdziemy to, to miejsce. I tym razem powinno być już dobrze. Okej, mamy tu wejść zapewne. Hmm. Tu się chowa jeszcze jeden pewnie. Tak myślałem.
Mister Cole, hurry inside before reinforcements arrive.
Dobra, wchodzimy jeszcze raz.
We have no time to wait. We should proceed with your decontamination immediately. Victor five, prepare the extraction bay.
Doctor, the specimens are too advanced in their mutation.
Victor five.
No dobra, otwieraj.
Now.
Sorry, yes, uh, extraction bay. Do it now.
Every failure leads to success. I am optimistic that your altered state will be the variable that history will see.
Dobra. Wychodzimy.
Cole,
Nie ma problemu. Dobra, teraz spokojnie. Tu się zamknie, przejdę kawałek, tu się otworzy. Wow, wow, wow. Prawie mi drzwi przytrzasnęły. O, latarka, ja całkowicie o niej zapomniałem. Niezbyt przydatna rzecz w tej grze. Kurde. Więcej granatów. Dobra.
That was the last of them.
Prawie umarłem.
Is ready for you.
Dobra, wracamy. Niech tu się zamknie. I idziemy dalej.
Your friend handle the dosage level? So, so risky.
Okej.
Do what you are told, Victor Five. I decide what risks to take.
Uh, the doctor decides the risks. Must, must do as told.
No. Teraz działa.
Ah, yes, there you are. Please proceed to the biolab.
Okej, gdzie mamy wejść? Nie powiedział. A, tutaj. Poskaczemy trochę. Przeskanujemy jeden dokument.
Oh, this is bad. The mutants, they are awake. So someone, someone should do something. Not safe, not safe. I don't think you should go in there. What did the doctor say? You are his friend. You must be scanned. Oh, the doctor wants you scanned.
Co on jakiś zwariowany jest gościu?
You must go.
Musisz iść, muszę iść.
Say more, more in the next room.
No, więcej w następnym pokoju. Spoko.
Victor Five, what are you doing? This is no time for childish antics. Open the lab. Our guest, Mister Cole, will help.
Oh, open the lab.
Otwieraj szybko.
Yes, the guest.
Oho. No, tu coś będzie ciekawego chyba. Wow. Pełno krwi. Tam coś na końcu widzę. Szybkie przeładowanie. I tu ktoś jest. Okej, trzeba będzie go zeskanować.
Oh, the doctor is
Okej. Skanujemy? Czy gadamy? Skanujemy.
the genome of the guest. Messenger R N A transcripts, but without, without the isolated complementary D N As.
Paskudnie to wygląda.
Uh-huh. Hurry, hurry. Ah, our guest. Yes, the, the scanner. Please step into the scanner. Oh, your health is poor. The, the doctor will make you better.
Okej.
But the scanner, you must step into the scanner.
No wiem, mam stanąć w skanerze. No.
Hold still. One, guide rails locked. Two, mark one, six, five, subsurface.
Interesting. The mutation has taken hold of your cell structure quite gracefully.
Coś czuję, że on coś mi zrobi.
Your body continues to evolve between mutant and human. Hmm.
Już mogę wyjść?
Is this another plan?
Oj. Nie mogę wyjść. Nic nie mogę zrobić.
Scan complete.
Done.
Excellent. Bring that template fluid back to me immediately.
Follow me. You take the template fluid to the doctor. Yes, doctor.
Dobra.
The doctor will be mad. Don't want to be in trouble. Sir, please proceed through the door. Uh, yes, the door. Certainly the process template is what we need.
Dobra, idziemy za nim.
Yes. Submicroscopic parasites. The core R N A or D N A. Yes. Fortunately, but fortunately, unable to truly replicate.
No idź szybciej.
No.
Idź szybciej. Niewolniku.
A main lab. Doctor Cray. We must hurry. He will be angry if not.
No i nie ma go. Zabili mojego niewolnika.
Okay, Mister Cole, forgive my immobility, but you must take your template fluid into the fluid bay. Once you're done, you can come back here.
Dobra. No i co teraz?
Doctor Cray, you have violated the pact.
We must hurry. They have returned.
You must now surrender your life. There is no escape for you, Doctor Cray. Your security system will not last much longer.
They have become smarter than I thought.
Są ci, co mogą się teleportować. To są chyba kosmici.
We should hurry then. Get into the chamber.
Okej.
Computer, start the decontamination process.
Decontamination commencing. Please authorize bioanalysis.
Doctor Winston Cray, four four zero three two six.
Analysis proceeding. Subject is bisected.
I cannot guarantee a quick death.
No, szybciej.
I'm mildly flattered at the attention you afford me. But I know my life is done.
Hmm. Uncharacteristically humble, Doctor.
Humble? My mark has been made, and even you cannot wipe the effects of its legacy.
O, zmieniam się.
Mister Cole, we must bring you to a mutated state before you can be fully healed.
Stage two complete. Cannot complete process. A power surge has compromised the system.
Okej, prawym przyciskiem myszki mogę coś robić z przeciwnikami.
Decontamination aborted.
O nie, doktorek. Wow. O, jestem teraz zły. Ja. Oj.
Doctor Cray was never a perfect specimen, flawed at best. The human elite will have their weapon. You must find me and continue what is to be undone. Are you worth my time?
Okej, mamy poszukać tego gościa, ale nie wiem z jakiego powodu. Dobra, winda. To zapewne będzie koniec tego rozdziału. O ile się nie mylę. Tak. Okej. Niech się wczyta.
Cole, we are experiencing interference with the command system.
O, już jestem normalny.
We have intermittent contact with base security elements.
Hehe. Dobra.
Link up with them in the weapons lab. I repeat, Cole, the command system is being jammed. Link up with base personnel in the weapons lab.
Okej. Dobra. W tym miejscu kończę odcinek, bo już to dwadzieścia siedem minut chyba trwa, albo dwadzieścia osiem. Tak więc dzięki za uwagę, dzięki, że oglądaliście. Subskrybujcie mój kanał, jeżeli wam się podobają filmiki. Dajcie łapki w górę, piszcie komentarze i do zobaczenia w następnych materiałach. Na razie.